Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z wiadomości od tej osoby, o której myślicie, pytacie, macie w serduchu. Co ta osoba Wam chce powiedzieć dzisiaj? Co chcesz jej, jemu powiedzieć osobie, o której o Tobie myśli, która coś do Ciebie osoba czuje i o Ciebie pyta? Co chcesz jemu, jej powiedzieć? Kawę sobie akurat stawiłam, zaraz sobie zrobię. Wam jeszcze jedno czytanko zrobię. Dobra. Słowa bardziej bolą gorzej niż pięść, pamiętaj. Mhm. Czyli w słowach się pogryźliście znowu. Dobra. Dobra. Dobra, czekajcie. Czekajcie. Nie weźmiemy, za dużo wypadło. Dobra. Kocham Cię, ale potrzebujemy czasu, tylko czas może nas uratować. Staję się lepszą osobą bez Ciebie niż z Tobą. Serce pękło mi na pół po Twoich słowach, czyli widzicie słowa. Zgubiłem, zgubiłam się na chwilę. Chcę Ciebie. Dziękuję, że mnie olałeś, olałeś, olałaś dla kogoś innego. Ten związek jest mega namiętny, ale też męczący. Czasami zbytnio mnie kontrolujesz i atakujesz. Nie rozumiesz. Jestem przerażony, przerażona Twoim zachowaniem. Nic się nie zmieniłaś, zmieniłeś. Będzie dobrze. Cały czas widzę, jak tam stoisz z nią, z nim. Zmieniam się dzięki samej, samemu sobie. Nie dla siebie, nie dla ciebie. U... Czekajcie, lecimy dalej z wiadomości. Jeszcze coś chcę, ojejku, jeszcze coś chcesz jemu powiedzieć? Rzuciłam się w wir pracy, by osiągnąć swoje marzenia. Mam do ciebie nienawiść, ból i żal po twoich słowach. Czekam na twój ruch. Gdy cię moje serce zobaczyło, poczuło, że to jest to. Z jednej strony cię kocham, z drugiej nienawidzę. To, co jest między nami, to się nigdy nie skończy. Czekajcie. Klamka zapadła, nie masz odwrotu. Jak cię z nią, z nim zobaczyłem, znowu serce pękło mi na pół. Zobaczcie, jest kolejne taki, takie zdanie. Nie jestem twoją zabawką, a tak się czuję. Zmień się w końcu. Chcę spełnić swoje i twoje marzenia. Mhm.
Jeszcze coś chcesz jej jemu powiedzieć tak na odchodne już? Czy już nie? Nie, już ta osoba nie chce nic powiedzieć. Tu coś wypadło, zobaczymy. Podejmuję wybór, bo mi go nie zostawiasz. Zaproszę Cię na randkę. Wow, szczera rozmowa i wyjaśnienia mi się należą. Jestem zazdrosny, zazdrosna o Ciebie i nie krytykuj mojego zachowania przez to. Uzdrowienie nadchodzi. Trzymajcie się, cześć.